Uwaga, uwaga, jestem Cichy Wuj, a to jest film informacyjny, w którym informuję was, że właśnie zrobiłem dla was sklep z koszulkami. Super jakość, super kolor, super dużo wzorów. Co miesiąc będę dodawał kolejne, więc nie czekaj, wbijaj na cichywuj cupsell.pl. Musisz zobaczyć te koszulki, pragniesz tych koszulek, kup je, tak, o tak, kup te koszulki, pragniesz ich. Szybko, na co czekasz? Wejdź tam, zobacz, kup jedną albo dwie, nie czekaj, wbijaj tam, kup koszulkę, tak, tak.